Siemaneczko ludziska, witam was oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Slay the Spire i w dzisiejszym odcinku pogramy sobie cieniem, naszym ukochanym Shadowem, znaczy moim ukochanym, nie wiem czy z kolei waszym też, ale... <laughs> Dobra, chwilę zastanowienia. Otrzymaj losową rzadką kartę, otrzymaj klątwę, zyskaj dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, otrzymaj... Utrać swój startowy... Nie no, startowego reliktu to my nigdy nie chcemy za bardzo tracić, nie? Ale dwieście pięćdziesiąt sztuk złota albo losową rzadką kartę. <laughs> Za każdą zagraną... O Jezu. Ale dobra, mamy przynajmniej sklep bardzo szybko. <laughs> I dobra, chwilę zastanowienia, zanim polecę dalej z jakimś tematem. Hmm, zawsze lubię dużo pytajników. Ale widzę, że tu byłby problem. Tu byłoby spoko. Dwa. Miałbym sklep. Tutaj miałbym tego bossa. Pytajnik? Tak, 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 dobra, to już yy, mam wybraną drogę, nie? Co tam u was, ludziska? Dzisiaj znowu mam trochę więcej czasu, więc siadam. Kurde. Czyli tak to działa, nie? Czyli dosłownie za każdym razem, jak będę zagrywał kartę, to tracę życie, nie? Nawet jak mam pancerz. Kurde, niezbyt przyjemna klątwa, nie? A to w sumie losowa mogła się trafić, nie? Klątwa. Ale mając taką pokaźną sumkę pieniędzy, będziemy mogli się też trochę fajnie obkupić w sklepie, nie? Przynajmniej ja mam taką nadzieję, nie? No, jak tam u, u was czas mija? Bo u mnie powiem tak, że bardzo sympatycznie. Sesja już zbliża się ku końcowi. Teraz jeszcze w weekend będę miał... O, teraz w weekend będę miał jeszcze jeden egzamin. Znaczy dwa egzaminy, potem będę miał jeszcze jeden i teoretycznie już potem wychodzę na, na czysto, nie? Ze wszystkim. Tutaj to na pewno obniżamy, to da mi więcej i tutaj sobie skurczysyna już zbijemy na tyle, że na, na jakąkolwiek kartę już będzie padał praktycznie. O kuźwa. Dobra, no niestety musimy sobie zbić te dwie karty, nie? Ale zaraz sobie wyrzucimy tą nieszczęsną klątwę, nie? O, o właśnie, nie? Tylko potem powymienia się strajki zwykłe, nie? E, otrzyma jeden artefakt i... Dobra, zaryzykuję, lubię artefakty. Za każdym razem, gdy wchodzisz do pokoju, zyska dwanaście sztuk złota, przestaje y, działać po wydaniu złota u handlarza. Jezu! A, gdybym wiedział, to bym nie brał, nie?
Wow. Dobra, jedno z najlepszych kart mi ulepszyłem, jaką mogło w sumie, nie? PogChamp. I co? Na pewno robimy sobie utrać wszystkie karty. Tego się na pewno pozbywamy, nie ma co. Kiedykolwiek zagrasz kartę kosztującą X, jego efektywność zostaje zwiększona o dwa. Kiedykolwiek dodasz kartę do talii, zyska dziewięć sztuk złota. I gdy otrzymasz pięć lub mniej... <laughs> Ciekawe, nie? Te dwie karty mnie tutaj kuszą, żeby sobie je kupić. Mam myślę, czy jest jakikolwiek sens, bo dodawanie kart i zyskanie dziewięciu ten, to, to mogłoby być dobre, nie? Na pewno to kupię. To też. I przetestujemy to, tylko musimy trafić jakąś dobrą kartę z X-a, bo nawet jeżeli nie będziemy, nie będziemy mieli energii i wydamy przy zero energii, to i tak ta efektywność powin-, powinno się dwa razy tam striggerować to, nie? O ile dobrze rozumiem. Być może źle to rozumiem i, i nie będzie to w taki sposób <laughs> działało, jak myślę, ale zobaczymy, nie? No. Fajnie, fa-, fajnie to nam tutaj ten... Dlatego lubię, jak jest, są te noże, które jeszcze zatruwają mnie, bo to się fajnie tam stakuje, to fajnie potem działa. Przyszły, w, w, fajnie to działa, jak to się potem stakuje w kółko i tak dalej, i tak dalej, nie? Fajnie byłoby te wszystkie strajki powymieniać na, na tą kartę, to już w ogóle byłoby yy, pogu, nie? I mam jakąś kartę, mamy za zero. Jestem skłonny ją wziąć. I ja bym mimo wszystko tutaj odpoczął. I sobie testowałem między odcink- nagrywaniem tej serii, czy potem ci bossowie pojawiają się jeszcze na niższych poziomach, gdzie mogę zdobyć sobie jakby ten kamień, nie? Na szczęście się pojawiają. Dobra, tutaj zrobimy to tak, tu zrobimy to tak. I ty masz więcej życia i niestety trzy punkty życia tracimy, nie? Fajnie byłoby jeszcze wyjść do jednego sklepu i pozbyć się tej nieszczęsnej klątwy, nie? Byłoby co najmniej spoko, nie? Hmm. Dobra, to raz, dwa i dziesięć obrony, nie? Aha. Zwiększenie zręczności to też jest naprawdę fajne, nie? Przy tej postaci. Cokolwiek sobie jeszcze jak kurde dodatkowo zatruwało, to byłoby w ogóle s-, yy, sztosik, nie? Dobra, i teraz szykuje się ciężka walka i kurde trafił się... O Jezu.
Całkiem możliwe, że umoczyłem. Bo te cztery pancerza z każ- na każdą turę to będzie po prostu jakiś... Jakaś rzeź przy tym, nie? Tia. czternaście znowu, nie? Dobra, zróbmy nawet tak. Te dwa, dwa punkty obrażeń nas nie zaboli, a go trochę mocniej ciachniemy. Teraz będzie jeszcze mało bił, to spoko, nie? Dobra, chyba się nawet w miarę jakoś uda e, go pokonać, <laughs> tego skurczysyna. Dobra. To, to będzie worth, żeby to właśnie użyć, nie? Już na sobie tury ginie, nie? Ale gdyby nie ta cholerna tarcza, to by, to by dużo mniej życia stracił, nie? To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, nie? W, w tym bossie. A w każdej walce twoja pierwsza karta ataku... Fajne. Mm. Ale tutaj też nic ciekawego, nie? Rozpocznij każdą walkę z dodatkowym ten. O, to będzie spoko, nie? Skrzynek to jeszcze możemy sobie wziąć yy, coś więcej. Ale pytanie, hmm, czy iść tędy i tutaj zawalczyć z bossem, czy iść tędy i nie walczyć? Dobra, najpierw pytajnik, zobaczymy, co będzie pod pytajnikiem. Spróbujemy. Kiedykolwiek nałożysz truciznę, nałóż jeden yy, trucizny więcej. Ulala! Dobra, ale musimy już iść tędy, nie? To jest fajne, bo to nam fajnie boostuje naszą postać, nie? Dobra, no to co? Bijemy? A, dobra, on tylko za dziewięć uderzy, nie? Chciałem trochę inaczej to zrobić, ale... Szlamy nam wtasowuje, niezbyt dobre. Mm. Kurde, jeszcze ta klątwa, nie? Tej klątwy się nie pozbędę niestety przed walki z bossem, bo już nie ma szans na to. A. Kurde, może, nie wiem, zboostować sobie do karty zręczność, nie? Wybierz jedną z trzech kart umiejętności, dodaj ją do ręki w turze kosztuje zero.
To zaboli. To zaboli. Czuję, że ten, te podejście skończy się szybciej niż myślałem, nie? I teraz, kurde, żaden nie chce zaatakować, nie? Tutaj dwanaście bloku. To może być fajne. Ale to będzie rzeź. Kurde, jeszcze się to trafiło, nie? Dobra, nie ma co. Będzie trzeba zrobić coś na tej zasadzie. To sobie odrzucić. I niech się trucizna już stakuje, nie? W razie czego mam miksturę, to, be, to się mocno z farmię jeszcze, nie? trzynaście, dobra, dobra, jeszcze przeżyję, nie? To jeszcze nie używajmy tego. Ale sześć punktów życia i teraz nas wali po ten. Kurde, mo może to jeszcze pyknie, może to będzie się miało ręce i nogi, nie? Może tak po prostu krakam, ale... I teraz dużo trucizny. No niezbyt. Tylko po prostu zbijamy, nie? Ale dużo trucizny ma już jedenaście, nie? Tak, jeden, cztery punkty życia. Jezu, jak ja mam pokonać głównego bossa? Dobra, ten już cwaniaczek będzie padał przynajmniej od następnego poziomu. A, elo w ciebie, ziomek. Na koniec tury siódmej zadaj pięćdziesiąt. O, to będzie bardzo dobre. Dobra, teraz przeżyć tylko tą walkę. Co wbrew pozorom nie musi być koniecznie dość łatwe. Nie chciałbym tej mikstury zużyć, nie? Ta mikstura to było, to może być jedyna deska ratunku na, na tym niższym, nie? No niezbyt fajnie się tutaj to porobiło. No jeżeli chcę przeżyć, to już muszę to zużyć, nie? Nie ma opcji. Trzy punkty życia.
Dobra, do widzenia, nie? Strasznie wymęczone. Potem jak zrobię drugie podejście... O. To może być ciekawe, sprawdzimy sobie to. Jeżeli i tak mam zginąć najprawdopodobniej, to wolę sobie już tylko to sprawdzić, nie? No, jak to zadziała właśnie ten artefakt, nie? Dobra, wzmacniamy się od razu. A to zadaje siedem. A, no faktycznie. Fajnie uderzyło, nie? pięćdziesiąt dwa punkty. Fajnie było, byłoby go tak zbić mniej więcej, nie? Aha, tylko trucizna na nikogo nie przejdzie, nie? Dobra, nie ma co. Musimy zbijać, bo to, bo to nas zaraz dowali, nie? Ta klątwa. Tak. Jakby przeżyć do siódmej tury, do końcówki, żeby mnie nie uderzył. Pytanie, jak oni będą oboje striggerowani, żeby będą mi chcieli zadać obrażenia, nie? Będzie trochę masakra. Dobra. Tego szpikulca na razie nie chcę grać. Dobra, jest ok. Teraz oni oboje chcą uderzyć po dwanaście, po osiemnaście. Ale to powinno zadziałać, nie? Trucizna wchodzi? Dobra. Już myślałem, że ten atak przejdzie. Dobra, i teraz powinienem móc... Jest! No, ten artefakt nam dupsku uratował. Eee, zyskaj dwa nieufności na koniec, utrać jeden punkt zwinności. To trochę słabe. Następna karta umiejętności w tej turze zostanie zagrania podwójnie.
Mm, zagraj tylko wtedy, gdy jest pusty, zadaj pięćdziesiąt wszystkim. Wielki film. Zależy, nie? Utrzymaj unikalną klątwę oraz trzy artefakty. Podwój efektywność swoich mikstur. E, przy podniesieniu wybierz i podmień trzy karty, a następnie ulepsz je. Hmm, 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 hmm. Dobra, trz-, może trzy artefakty, nie? Myślę, że sztosik, nie? Wow, dobra. Teraz jakby to tutaj zrobić? Bo gdzie jest ten cwaniak? Aha, tego cwaniaka nie będzie. Czyli jeden sklep. Tu jest jeden sklep pytajnik, to prowadzi do bossa. Tutaj są dwa pytajniki, tutaj są jakby dwa bossy jeszcze, nie? Fajnie by było iść tą drogą, nie? Ale o dziwo zdecyduję się pójść tutaj, bo będzie jeden pytajnik. Poza tym zanim wejdę do sklepu, to jeszcze sobie na farmie trochę hajsu, nie? No dokładnie, nie? Ta. Za każdym razem, gdy zagrasz trzy karty w jednej turze, zyskaj jeden punkt siły. No to będzie dobre, nie? Jakby mi się udało. No dokładnie, nie? Shuriken i ten, że na trzy karty jeszcze jednym punkt zręczności daje, nie? To już jest w ogóle sztosik podejście, nie? No, ta trucizna jest mua. Więcej tych kart, aby je ulepszyć, żeby ten... Czekaj, osiem. <laughs> szesnaście, dwadzieścia cztery. Dokładnie. Matematyka, nie? <laughs> Dodaj trzy noże do ręki. To będzie świetne. Mówię wam. O, właśnie, nie? No to co? Lecimy. Boostujemy się. Tego osłabiamy. Tu se zagrywamy. No, fajnie, fa, fa, fajnie działa z tym X-em, nie? Związek X. No, wtedy te karty są naprawdę dużo fajniejsze. Nie to, żeby nie były wcześniej, ale... <laughs> Więcej trucizny by się przydało, nie? Więcej opcji, żeby nakładać tą truciznę, nie? No, no. Tylko skurczysyn nam weźmie trochę tego złota, nie? Nie ma opcji, żebyśmy go jakoś zbili, nie? Ja. Siła rośnie, ale niewystarczająco, nie? E, dobierz jedną kartę, zadaj się, jeśli przeciwnik jest zatruty, zadaj siedem punktów jeszcze raz. To też było, nie byłoby takie złe. Ale ja za bardzo nie mam opcji jakby pozbywać się tych kart i poza tym mam jakby klątwę, nie? O. No i dwa siły w jednej turze, nie? Te noże to jest mua, to, to się tak fajnie stakuje z tym shurikenem. Osiem, dobra, no trudno, no, co, co trzeba zrobić, trzeba uderzyć i ten, no. <laughs> Nie lubię tego. dwadzieścia siedem, nie? No a niestety uderzy nas mocno skurczysyn. O, bardzo mocno. Nie jestem z tego faktu zadowolony. Oj, nie. Ajajaj, zepsułem. Dostałbym dwa punkty życia mniej. Muszę, muszę troszeczkę <laughs> bardziej patrzeć, jakie karty powinien, w jakiej kolejności zagrywać, nie? O. To jest fajne i to też jest fajne. No zadajesz yy, ten... To będzie fajne. Pytanie, coś na uzdrowienie, proszę, proszę, nie? Kiedykolwiek odrzucić kartę podczas swojej tury, zadaj trzy losowemu przeciwnikowi za każdą odrzuconą kartę. Karty zawierają w nazwie uderzenie, zawierają yy, trzy punkty ten. pięćdziesiąt procent zniżki na wszystkie produkty, co? Ja myślę, że się skuszę, nie? Mimo wszystko wywalę tą kartę. To będzie dobre. To też będzie dobre, nie? I zyskaj dwa energii, wybierz umiejętności, dodaj ją. No dobra, musimy, musimy kupić, nie? Bo zaraz to my wtopimy z jedenastoma punktami życia, nie? O! Normalnie może bym cisnął po karty, nie? Ale nie w tej sytuacji.
Okej. Zużyjmy to, wypijmy to. Hmm, zyskaj pięć bloku, dobierz dwie karty, odrzuć swoją, a następnie dobierz tyle, ile odrzuciłeś. Uff. Chyba to, nie? Bo to jeszcze nam pozwoli dociągnąć. Musimy się wzmocnić. I ty zadajesz najwięcej ten. Dobra. Tak musimy kombinować, nie? Ta celność to jest naprawdę spoko, nie? Bo te noże są naprawdę wtedy mocne. Jesteś siłą, to w ogóle się to ludzie... Ej, wiecie jak to się fajnie boostuje? Powiem wam tak, świetnie. A, jeszcze kartę z X zapomniałem zagrać, nie? To bym też kogoś uderzył. Zapominam o tym y, związku X, nie? Moja wina, moja wina, nie? Potem będę płakał, ja będę miał mało życia, nie? Nie ma tragedii, nie? <laughs> Jednak. Tak. Tak nie mogę zagrywać kart ataku, więc tego nie zużywam, bo potem y, draw nie będzie taki skuteczny, nie? Dobrze, że podeszły mi ten y, armor, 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 nie? dziewięć razy pięć, czterdzieści, dobra. No, nie, nie, nie damy sobie tyle armoru, nie? Zbicie go to jest chyba była najlepsza droga, nie? Żeby jak najmniej obrażeń dostać. Nie. Dwa z tego, z tamtego ten. A teraz sobie mnie zrobił, to i tak pada, nie? Elitarni przeciwnicy mają dwadzieścia pięć procent P Ż mniej. O, dobierz kartę, jeśli będzie to karta umiejętności, zyskasz pięć ten. I to jeszcze jest ulepszona. To jest w ogóle dopiero. Otrzymaj pięć maksymalnych ten. E, otrzymaj dwa punkty ofiara.
Niestety. Dobra, pytanie, bo ja mogę sobie kupić artefakty, więc tutaj mogę wejść i miałbym jednego bossa, ale tutaj miałbym jakby dwa. Dobra. Co? Dobra, no oczywiście wybieramy, że nie chcę z nimi walczyć i w tej skrzyni co jest? Nie, ten artefakt jest taki sam. Nie mamy jakby nic dobrego pod to. Dobra, ciebie osłabiamy. To rzucamy. Robimy coś na tej zasadzie. Źle to zagrałem. Powinienem tego zbić. Zapomniałem, że to bije trochę słabiej. Tam to było ulepszone. O. Pięknie, pięknie, nie? Pewnie tylko jednego przy... Już ma czterdzieści dziewięć życia. Dobra. I co, klepiemy? dziesięć ten. Uff. Ha. Na początku każdej walki nałóż jeden wrażliwości na wszystkich przeciwników. To jest takie se, bo to tylko trwa jedną turę, ale z drugiej em, strony lepiej, lepsza jedna tura niż żadna, nie? Utrać mikstura z siły, otrzymaj ten. Eee, trujący opary, artefakt. Nie no, mikstura siły. Zaczynaj każdą walkę z dziesięcioma bloku. O! O cholera. Oni nie są zbyt przyjemni. Cyan. trzydzieści cztery punkty życia od razu zadają, nie? No, kurde. Tutaj może być wywro-, wywroteczka ludziska. Smutne, ale prawdziwe. Dobra, ty z kolei zadajesz najwięcej punktów już ten.
Umieram. Wielka szkoda, ale fajny, fajny odcinek, yy, fajny zestaw, ale niestety nie pykło. Ja bym sobie jeszcze raz spróbował to postacią. Ale to w następnym odcinku. Kurde, mam dylemat, czy ten odcinek wrzucać, bo kurde, niby takie krótkie, ale fajnie te itemy podeszły i więc yy, no myślę, że go wrzucę mimo wszystko. Dobra, no nic, to ja kończę nagrywanie i lecę nagrywać dalej. Cześć!